Dzień dobry, dzień dobry, robimy kontynuację kolejnego vloga, kuźwa, i słuchajcie, no co, wyspałem się na parkingu, pełna kulturka, wykąpałem się i zabieram się za jazdę. Miałem tu trening robić, ale mówię tylko 9 godzin pauzę, więc wyśpię się, wykąpę, zrobię sobie posiłki, a zrobimy sobie trening gdzieś na magazynie, bo troszeczkę roboty jest do zrobienia, ale gdzie go zrobimy, no to zapraszam Was do tego daily vloga, zobaczymy, gdzie go zrobimy. A tymczasem to jeszcze zasłoneczki trzeba podsłaniać, podsłaniać i śmigamy, śmigamy. A tymczasem 120, półtorej minutki odpoczynku dziś było, no idziemy dalej. W tym momencie cały deszcz padać. <laughs> Kurde molek, też nie wiem kiedy, jak ja w połowie treningu jestem. No ale cóż, no, będzie trzeba trening dokończyć. Nie nastawiam się, że mi się uda, po prostu ja zawsze podchodzę do tego neutralnie. A tu mamy miejscowość Łowicz! Właśnie tutaj, czekaj, kto tu mieszka? Karwat? Karwat chyba mieszka w Łowiczu, dobrze mówię? Chyba tak. Będzie trzeba się kiedyś z nim ustalić na wspólny trening, no dzisiaj akurat nie mam troszkę tu czasu, żeby działać, ale innym razem będę do chłopaków dzwonił i żeby strong ekipą się spotkać. To będą dobre dymy, co? <laughs> Dlatego mówię. Innym razem będę ich atakował, jak będzie więcej czasu i będę przejeżdżał tutaj przez Łowicz, Głowno i tak dalej. Dojeżdżamy pomału do firmy i powiem wam szczerze, że tutaj rozładunki są petarda. Jak dobrze pójdzie, to pół godziny i wyjeżdżamy, a mam całą lufę, <laughs> zobaczycie sami. Witamy w studiu nagraniowym. <laughs> Kuźwa mać, no nie? Studio najlepsze jest. Słuchajcie, przyjechałem, postawiłem się pod rampę, to już jak wjechałem na parking, no to pasy chłopakom podpinałem. Postawili mnie na rampę numer 61, ale tu naprawdę pójdzie szybko. Słuchajcie, w tym momencie chłopaki zaczęli działać, bo dopiero się podstawiłem, ale zanim się postawiłem pod rampę, to była chwilowo zajęta. Do gościa, gość odjechał sobie tam towar, ten z przodu, co miał, jakoś tam spinał pasami i tak dalej, coś tam kombinował, więc poszedłem do niego, mówię tak: dzień dobry panie, za ile pan odjedzie? No ja bo muszę się na pana rampę postawić. Chwila, do mnie wydarł się, jakby nie wiem, co taki starszy gościu siwy, no nie, malutki. Jakie nerwy miał w ogóle, że się go zapytałem, mówię, ja pierdzielę, dobra. Widzę, że się nie ma co pytać. No i słuchajcie, pospinał sobie, poczekałem około, nie wiem, tam 7 minut, no nie, tak jeszcze wziął, pasami sobie coś tam porobił, z przodu, pochodził po auto, pokopał w koło, żeby mi po złości zrobić, żeby młody, jak on twierdził, chyba może ja młody jestem, tak, ja nie już taki młody, ale żebym jak najdłużej czekał, żeby mi po złości zrobić, no nie. Odjechał spod rampy, postawił się tutaj przy płocie, no i sobie poszedł do toalety. Rozumiecie typa? Nie mógł od razu się postawić po płocie i sobie <laughs> pospinać to wszystko, a mi zrobić miejsce, no nie? <laughs> Nie, trzeba drugiemu kierowcy zrobić po złości, kuźwa, no. Tak to jest z tymi niektórymi driverami, ale za to nie poradzimy. O, czekajcie, Bajera dzwoni. Dieta cud wjeżdża, dieta cud. Wczoraj był słoiczek i widzieliście, no bo tak, znaczy wcześniejszy film, tak jak widzieliście, to był słoiczek. Dzisiaj też mamy słoiczek, pomidoróweczki, ale teraz troszeczkę inne mięsko. Tego kurczaka, co mam do ryżu, to sobie wrzucimy tutaj, żeby w miarę się makroskładniki zgadzały. O kuźwa, siła jest, otworzyłem. Do tego mam ryż, czyli sobie ryża pykniemy. Zobaczcie, o tutaj, to wszystko od razu podgrzeję.
Ale nie, nie będę od razu podgrzewał. To dam sobie do gorąca, później akurat sobie no zrobię ten teges, żeby było dobrze, dobrze. Ja sobie mięso wrzucę. <laughs> Kuźwa. Mięso z przyprawą od gyrosa. A tu jest zupa pomidorowa. Jak to będzie smakowało? Normalnie, bo już tak jadłem. <laughs> No, już tak jadłem, więc słuchajcie, <laughs> nie jest źle. Mięcho będzie. A damy już pół słoika się. Będę bawił tu ze 300 gramensów wejdzie piersi. Dokładnie mamy pierś z indyka. No i teraz podgrzewamy, wszystko jemy. Chłopaki ściągają, zaraz rozładują i ciśniemy dalej z robotą. No nie? Tak to właśnie wygląda. Pełna kulturka, jak widzicie. Dobra. To tylko można życzyć mi smacznego. Ja się biorę za jedzonko. Ale wam powiem szczerze, że pomidoróweczka z ryżem jest petarda. I mamy koreczek. Ale spokojnie. To chyba jest standardowo, no nie? Dobra, patrz, tak. Nikt nie chce wpuścić, no. Nikt nie chce wpuścić. <laughs> To jeszcze się wcisnął, totalnie przyspieszył, no tylko mu nie wjechał. <laughs> Wesołków nie brakuje, co? Dobra, może jakoś teraz się wcisnę. Przyjechałem na firmę, już się zaawizowałem. Stoję właśnie na parkingu z boku, mam chwilę poczekać, ile tam? No z 15 minut jedno auto muszą dokończyć ładowanie i mam za niego się podstawić. I będzie działa, ponieważ do 16 pracują, więc jest pełna kulturka. Załadują i lecimy na drugi załadunek, no i później zobaczymy, gdzie tam się pauzy dzisiaj zrobi. Może do domu się uda pojechać? No, wszystko zależy, jak pójdzie załadunek w Błoniach. Więc teraz sprzętu nie rozkładam, poczekam jak się postawię pod rampę, bo co, wyciągnę i za 15 minut będę się schować? <laughs> No tu trochę tego sprzętu jest, no nie? Dlatego na spokojnie postawię się pod rampę i tam zaczniemy działać z treningiem. Film zmontowałem, <laughs> a mówię, dobra, tak pół godziny już posiedzę, zmontuję film, bo i tak ja dopiero awizację załadunku mam na godzinę 18:30 w Błoniach. Czy w Błoniu? Stąd jest raptem ile? No pół godziny jazdy, jest godzina 16:19. Wiecie co, odpalamy teraz kuźwa siłowni i robimy treninga. O 18 wyjdziemy, tak na 18:30 dojadę, zaawizuję się. No i mam nadzieję, że będą mieli towar, załadują i będziemy jechać. Może do domu się na pauzę zjechać, a zobaczymy. Wszystko zależy od tego, o której mnie załadują, bo do 23 mam czas pracy. No tak to właśnie wygląda. Zobaczymy, czas pokaże. Tymczasem bierzemy się za pompę. Pompę się bierzemy, żeby to nie było lipy. No nie, jeszcze odżyweczki se pyknę, jakąś przetreningóweczkę. Znaczy, już pomyślę, że jestem taki pobudzony. Ostatnio, bo wczoraj nie było treningu, to dzisiaj jestem mega energiczny, no. I tak to z reguły jest. A zresztą jak czy ja ćwiczę, czy ja nie ćwiczę, to zawsze kuźwa pozytywie. <laughs> O to chodzi. Wyciągamy siłownię teraz z ciężarówki. Tu będziemy mieli siłownię, o, w tym oto miejscu, zaraz zobaczycie. I robimy treninga, robimy. No nie ma, na Instagramie ogłosiłem wspólne osoby na wspólny trening, ale jak widzicie, nikt się nie pojawił, nikogo nie ma, kuźwa, no. No ja rozumiem jeszcze, że ta pogoda jest, ale 5 stopni jest, też ciepło jest, kurczę, no. Też nie pada, tylko wiatr wszystko wieje, no ale do ogarnięcia, schowam się za ciężarówką, to nie będzie wiało. <laughs> Może jak będzie ciepło, mam nadzieję, że będę się spotykał. Siłownia pomału rozstawiona, jak widzicie. Wyciągamy jeszcze dalszy sprzęt, przenosimy tutaj, bo to jest bardziej prosto. Widzicie, tam będzie z górki, dlatego przyciągam sobie tutaj i działamy, tak? Zaczniemy sobie dzisiaj, zrobimy sobie, ostatnio robiłem ten FBW, teraz pociśniemy sobie systemem push, pull, legs, push, pull, no.
Będę się bawił, formę robię dla siebie tylko, więc spokojna głowa. Grzecznie się rozgrzewamy. 50, teraz 50, 20 powtórzeń i dopiero przechodzimy do serii roboczych. Druga seria robocza, stówka, bo zaczynamy od 10 kg, 10 kg 15 powtórzeń. Stówką sobie pyknę 12 powtórzeń, 110, 120 zakończymy serię. Tak to wygląda, od 10 do 120. 110 kg dokładam sobie. Wchodzę w końcu do gry, to pomału trzeba się rozwijać, no nie?
I'm lost somewhere in my head. I've been out here all on my own, holding tight to the pledge.
A czy ja naprawdę dołożyłem ciężar? 110 i ciśniemy dalej.
Afraid no one ever know me. I'm out near the edge, and I can't get us out of my head yet.
Ten nadgarstek napierdziela, ale chociaż 120 kg kilka powtórzeń zrobić, no nie? Bo czym większy ciężar, tym bardziej mnie naciska. Ale powiedziała ci nadgarstek i łapa to rwie. Ale powiedziałem, że trening musi być. W wcześniejszym filmie powiedziałem, że będzie, no to będzie. I nie może być inaczej. A tymczasem 120, półtorej minutki odpoczynku dziś było. No, idziemy dalej.
I went out of my way. I'm trying to feel the air again. I'm lost somewhere in my head. Been out here all on my own. I'm holding tight to the pledge. I'm somewhere near the edge of wishing we never met. I'm scared.
Jak widzicie, ha, łapa lekko boli, po chorobie, trening fbw zaliczony, ogólnorozwojowy i 120 kg, ile powtórzeń nie wiem, bo się zamotałem jak młody, jak liczyłem. Ale nie wiem, około 10 było, czyli nie jest źle. A ten nadgarstek mnie napierdziela, ale dobra, trening trzeba jakoś dokończyć. Najważniejsze, że chory nie jestem, że nie jestem przeziębiony, no, że tu coś tam boli, no to przejdzie, trzeba tylko trenować. <laughs> Ukos górny w trakcie robienia. Została jeszcze takie jedna seryjka, dołożyłem sobie po 5 kg może, albo po 2,5, bo już dobry ciężar, 70 kg. I słuchajcie, później pójdziemy sobie hantelki, zresztą zobaczycie, bo jest dobra pompa. W tym momencie cały deszcz padać. <laughs> Kurde molek, też nie wiem kiedy, jak ja w połowie treningu jestem. No ale cóż, no, będzie trzeba trening dokończyć. Najwyżej trochę wzmoknę. Życie w tych warunkach, <laughs> ale ważne się nie poddawać. Nie poddawać się, tylko realizować swoje cele, swoje marzenia, bawić się tym, cieszyć się tym i to jest właśnie zajebiste. Tak to pięknie umę.
I zostało mi jeszcze jedno ćwiczenie na triceps przy kabinie. I słuchajcie, brzuch pykniemy i będzie po robocie. A tymczasem sobie jeszcze, jak widzicie, sprzęt pomału chowam. Czyli tak, robię serię, coś tam sprzątnę z minutę, półtorej i biorę się za kolejną serię. Także ten czas wykorzystam, żeby po prostu nie marnować, bo wiadomo, to jest czas trochę napięty, bo trzeba jechać na 18:30 na załadunek. No dlatego mówię, wszystko jest do ogarnięcia. Dla chcącego po prostu nic trudnego, wystarczy sobie fajnie czas rozplanować. Dobra, idziemy z ostatnim ćwiczeniem na tricepsik. Triceps sobie pykniemy, o lusterko i dopinamy tricepsik. Ach, tam sobie zrobiłem 5 serii, bo mi się fajnie robiło. Czuję mega tricho spompowane. Chowam kamerę jak coś, bo wiecie co, coraz bardziej zaczyna padać. A ja już muszę zrobić 3 seryjki na... 4 seryjki na brzuch, bo łącznie zrobię 5. No, bo tylko będzie jedno ćwiczenie na brzuch. Dobra, chowam, szkoda mi trochę kamerki. Trening zakończony, film zmontowany. No i pogoda jak pogoda, no tak w takie się ćwiczyło dzisiaj. <laughs> Nie było lekko, może tak nie było widać, jak ćwiczyłem, ale po szybie widać, no nie? <laughs> Że deszczyk jednak padał, a ja sobie trenowałem bez miękkiej gry. Teraz pełną kulturką można jechać na załadunek. Potrenowało się, pojadło i tak to można żyć w transporcie. Śmigamy, ładujemy się i lecimy. Albo na parking, albo jak czas starczy, to do domu dzisiaj zajadę. Zobaczymy, zrobię żonie niespodziankę. A ja tutaj sobie już lekcję wypełniłem. Przyjechałem na firmę. I ogólnie zapomniałem, że ja kręcę dzisiaj vloga, kurde. Przyjechałem sobie tu elegancko. Mówię, nic wam nie mówię, nic wam nie pokazuję. No, ja sobie już dokumenty wypisałem. No i co, czekamy, słuchajcie, przyjechałem tutaj o godzinie 20. Jeszcze sobie jechałem wcześniej na stację, sobie kawusie wziąłem. No i czekamy. Powiedział mi tak: no Adrian, ciężko będzie, żeby do 22 wyjechał. Mówię, nie ma panie dzisiaj ciężko, nie ma ciężko, kurde, ja muszę wyjechać do 22, żeby lipy nie było. No mówię, dobra, postaramy się, no i zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. No, nie nastawiam się, że mi się uda, po prostu ja zawsze podchodzę do tego neutralnie. Co ma być, to będzie. Będzie trzeba, no to będziemy tu koczować do rana i czekać, no nie? <laughs> Jak założyłem, to założyłem. Do 23 dokładnie zobaczyłem sobie w kajecie, o której wystartowałem, to do 23:35 mam czas pracy, no nie? No to mam nadzieję, że na 15 godzin oczywiście, bo od rozpoczęcia do końca o to mi chodzi, no nie? Jak rozpocząłem robotę i będę kończył. Prawdopodobnie do 22, może z groszem się wyjedzie, ale słuchajcie, ja to bezczynnie nie lubię siedzieć. To se sprzątam w kabinie, mamy jeszcze niecałą godzinę. No to chłopaki może się ogarną, jeszcze nie ładują. <laughs> No ale mają jeszcze niecałą godzinę, 45 minut na załadowanie. A jak nie, no to co? Będziemy czekać do jutra. <laughs> Dokumenty mam, więc słuchajcie, możemy jechać. No.
Powiem wam, że chłopaki się nam wyrobili przed czasem. No, powiedzieli do mnie, mówi: Adrian, obiecuję ci, że wyjedziesz. No i bam, udało się, wyjechałem. W takim razie powietrze niech nabije i śmigamy. I lecimy tam na bramę się odhaczyć i do domciu na pauzę. Kurde, widzicie? Nieraz się tak układa, nieraz tak. W kamieniu ogólnie fajnie posprzątałem, czyściutko jest. No tak to można pracować. Chyba tu wyjadę, bo gość tak stanął na pauzunie. Normalnie tyle. Tyle od tego haczyka. Ale przejechaliśmy, dobra. I widać, że się posprzątało. Szybka czysta, lusterko wszystko ładnie widać. No i śmigamy. O, jaka szyba teraz czysta. Ojej, <laughs> hehe. Tak to można pracować. Firma Raben jest moim sponsorem i za to bardzo dziękuję.